Dobra.
Dzień dobry. Już kręcimy?
Mhm.
Dzień dobry. Czy doczekamy się w końcu Parku Naukowo-Technologicznego w Warszawie?
Jest szereg starań w tym kierunku. Politechnika próbuje tworzyć, czy powiedzmy no, przewodzić projektowi, który ma do tego doprowadzić. Natomiast to, że tak długo już taki park nie powstaje i w tej przestrzeni jest zdecydowanie za mało, nawet jeżeli gdzieniegdzie są jakieś miejsca, gdzie firmy mogłyby się zainstalować, to po prostu tej przestrzeni jest dramatycznie mało. W związku z tym już różnego rodzaju podmioty próbują podchodzić pod temat parku czysto komercyjnego, to znaczy za pieniądze inwestorów, żeby zbudować właśnie takie, powiedzmy, budynki dostosowane do prowadzenia firm technologicznych, które będą wynajmowane na zasadach czysto komercyjnych, bo po prostu no, brak tych przestrzeni czy wsparcia. Ja uważam, że przez tutaj miasto no niestety za mało aktywności na tym obszarze do tej pory wykazało. No powoduje, że dochodzi do tego, że parki technologiczne, które no wszystkim zależy, żeby powstawały, no zaczynają już się tworzyć na zasadach czysto komercyjnych. To pokazuje, jaki jest dramatyczny brak tego u nas jeszcze na razie.
Czy program Inteligentny Rozwój będzie bardziej innowacyjny niż innowacyjna gospodarka?
Jest w tym pewna nadzieja ze względu na tą ideę, że motorem, czy powiedzmy głównym sprawczym ośrodkiem ma być biznes, mają być firmy. I no tutaj był taki konsensus, że no dobrze, dajmy firmom inicjatywę właśnie w zagospodarowaniu tych środków, żeby no, to firmy mówiły uczonym, na co powinny być te pieniądze spożytkowane, co jest im potrzebne. Natomiast tutaj pytanie, czy nie poszło to trochę za daleko, to znaczy w obecnych zapisach mówi się, że Firmy mogą zlecić tę pracę komukolwiek. W związku z tym, tak jak wcześniej było oczekiwanie, żeby to były zapisy takie, że no te pieniądze jednak powinny być wydawane no właśnie w centrach naukowych, czy powiedzmy w dużym stopniu we współpracy z nauką, w tej chwili może się okazać, że nauka zostanie zupełnie odcięta od tych środków, bo firmy będą tworzyły własne centra badawczo-rozwojowe i nie będą już zainteresowane zlecaniem tego instytutom czy uczelniom. To oczywiście jest to jakiś eksperyment.
A może być tak, że będzie to zlecane uczelniom z zagranicy, czyli te środki, które będą przeznaczone na polską gospodarkę, ostatecznie mogą być wydawane w innych instytucjach naukowych, w innych krajach Unii Europejskiej.
Ja nie mam jeszcze w tej chwili pewności, jak wygląda to w formalnych regulacjach. To chyba jeszcze nie jest do końca jasne, natomiast może i tak się skończyć. Generalnie jestem za. To znaczy uważam, że w dużym stopniu powinien przemysł czy generalnie biznes moderować ten obszar, tylko nie zapominajmy o jednej rzeczy, że ten biznes w obszarze wysokich technologii jest w Polsce na etapie embrionalnym. Że mamy oczywiście bardzo dużo różnego rodzaju firm, ale producenci mebli czy no, jakkolwiek innowacyjni nie byliby wszyscy ci właśnie bardzo ambitni gracze na obszarze okien, jakichś tam powiedzmy elementów mechanicznych i tak dalej, to na przykład weźmy za przykład biotechnologie, które mają znaleźć zastosowanie w produkcji nowoczesnych leków biotechnologicznych. Okazuje się, że jest bardzo dużo prac naukowych na tym obszarze prowadzonych. Natomiast potencjalnych odbiorców w postaci firm będących w stanie rzeczywiście
Zainwestować pieniądze.
zainwestować pieniądze albo w ogóle w jakikolwiek sposób przeprowadzić proces no, stworzenia takiego leku łącznie ze sfinansowaniem badań klinicznych jest po prostu dramatycznie mała. W związku z tym, no, znaczy chcę właśnie powiedzieć, że taka myśl, że niech teraz firmy w tych poszczególnych obszarach nauki właśnie nowoczesnej zamoderują
No ale właśnie, co z tym zrobić? Czy na przykład...
Odpowiednie wykorzystanie tych pieniędzy jest troszeczkę według mnie no, naiwne, czy może jeszcze właśnie nie ma świadomości, że po prostu ta ilość tych firm, które są w stanie rzeczywiście wykorzystać ten potencjał naukowy, jest po prostu strasznie mała i dobrze tego nie zrobi. Że tak naprawdę to dopiero to, co ten mechanizm w tej chwili uruchamia, ten mechanizm uruchamia powstanie tych firm zakładanych przez naukowców jako stworzenie kanału finansowania badań.
Mhm.
Czy naukowcy, którzy w tej chwili już nie mogą wziąć dużych pieniędzy bezpośrednio dla swoich grup naukowych, zostają w tym systemie zmuszeni do tego, żeby założyć firmy, które dostaną te granty, a następnie zlecą no, tym samym naukowcom de facto wykonanie badań dla tych firm. I uważam, że nawet jeżeli jest to ruch, który no, tak naprawdę zmusza naukowców do pewnego formalnego stworzenia tych firm jako kanał finansowania dalej badań naukowych, to i tak dobrze, bo zawsze jest nadzieja, że część z tych firm jednak złapie jakieś nisze rynkowe, okaże się na tyle no, atrakcyjna ich oferta, że jednak ruszą. I że dzięki temu no, rzeczywiście ten gospodarczy efekt wsparcia właśnie z POIR-u będzie dużo większy niż poprzednio. Tylko że, tak jak mówię, najpierw ci naukowcy muszą dopiero te firmy stworzyć, potem te firmy muszą te badania zlecić, przeprowadzić, a następnie dopiero spróbować je wykorzystać. I teraz jest najważniejsze pytanie. Skąd te firmy, które już powstaną i stworzą jakieś potencjalne produkty, mają wziąć pieniądze na dalszy rozwój? Bo tego jak nie było, tak nadal nie ma.
No bo
Tej koncepcji nadal nie ma. Po prostu nie ma w Polsce drugiej ani trzeciej rundy finansowania.
czyli nie ma dużych funduszy inwestycyjnych, które inwestują w innowacje i nie ma też mechanizmów państwowych, które...
Tak jest. Nie ma. Tak jest, tak jest. Nie ma ani systemu zamówień publicznych dla wysokich technologii, ani systemu gwarancji kredytowych w obszarach dużych kilkudziesięciu milionów złotych na ryzykowne przedsięwzięcia, ani tego typu właśnie Grantów, czy pożyczek bezzwrotnych, czy funduszy gwarancyjnych, to ten pakiet rozwiązań partnerstwa publiczno-prywatnego jest ogólnie znany, to nie jest szczególnie skomplikowana sprawa, natomiast tego nadal nie ma, więc ja tutaj nie tyle się martwię o to, znaczy powiedzmy, nie tyle to jest problem, czy lepszą metodą jest finansowanie naukowców, którzy stworzą firmy, czy finansowanie firm, które zlecą naukowcom badania, co, ponieważ tych firm nadal nie ma, i tak oznacza, że ci naukowcy muszą je stworzyć i dopiero te firmy zlecą badania i dopiero będą mogły się rozwijać, co problemem głównym jest to, że bez względu na to, czy to będzie szło od strony naukowców, czy od strony firm, nie ma nadal mechanizmów finansowania rozwoju firm technologicznych, firm, gdzie element ryzyka jest istotny. Banki nadal nie akceptują w ogóle jako zabezpieczeń kredytów żadnego IP. Patent nie jest żadnym zabezpieczeniem dla banku. Wyłącznie szybko zbywalne dobra materialne mogą być zabezpieczeniem. W związku z tym sektor bankowy tutaj jako finansowanie tego wypada całkowicie. Nie ma funduszy inwestycyjnych zdolnych do inwestycji w duże projekty technologiczne, a w każdym razie nie ma chęci, żeby tego typu duże ryzyka podejmować. No i w związku z tym nadal jest nierozwiązany problem, co zrobić z efektami tego <laughs> POIR-u. I dopóki się tego problemu nie rozwiąże, to będzie mnóstwo takich przypadków właśnie firm, które rozwijają się do pewnego momentu, a następnie najlepsze, co może je spotkać, to no, przejęcie przez jakiś podmiot zagraniczny. Ewentualnie no, kończy się to jakimś rozdrobnieniem, jakimś powiedzmy no, zejściem w jakąś absolutną niszę. Ja już takich przypadków sporo na własne oczy widziałem. I tu jest zasadniczy problem. Tak? Czy to się uda, czy znajdzie się na to sposób? Znaczy, sposób na to oczywiście jest taki, że, bo wszyscy oczywiście tutaj mówią, że no tak, tylko nie wiemy, czy
Nie mamy pewności.
nie mamy pewności, nie wiemy, jak to zrobić, właściwie na co i tak dalej. No, propozycje na to są bardzo konkretne. Propozycje są takie, że powinniśmy sformułować politykę innowacyjną tego kraju, która jest najważniejszą, jak w literaturze wszyscy doskonale wiedzą, jest najważniejszą częścią polityki gospodarczej kraju i postawić na najbardziej obiecujące Projekty, czy dziedziny, czy projekty, w których Polska jest dobra i które są rynkowo, globalnie bardzo obiecujące, i stworzyć projekty finansowania, wydzielając część budżetów na przykład właśnie wsparciowych, czy parku, czy na przykład tak jak tutaj mamy ten POIR, na wsparcie niewielkiej liczby, ale projektów o dużym znaczeniu, które powinny dostać wsparcie w takiej skali, jakiej jest potrzebne do tego, żeby stały się graczami globalnymi, żeby powstały firmy rzeczywiście będące graczami globalnymi. I to z tym się wiąże wszystko. To jest właśnie kwestia problemu wykreowania polskich marek, to jest kwestia właśnie jakiegoś sukcesu gospodarczego na koniec, sukcesu naukowego, tych polskich nobli i tak dalej. To wszystko razem się sprzęga. A zasadniczą sprawą jest to, że nie ma w tym kraju, <laughs> i tutaj była 2 dni temu przez Lewiatan zorganizowana konferencja o polityce przemysłowej Polski, nie ma żadnego w tym kraju ciała, które by taką politykę innowacyjną tego kraju tworzyło i również konstruowało koncepcję finansowania czy dojścia do zamierzonych celów. Należy w funkcji celu taką politykę innowacyjną stworzyć. Powinna to zrobić grupa ludzi podlegająca premierowi, ponieważ chodzi o koordynację resortów różnych, tak? Więc oni nie mogą być w resortach, a już na pewno nie w agencjach typu, tak, agencjach wykonawczych ministerstw, tylko ponieważ to dotyczy koordynacji szeregu ministerstw, to musi być zrobione na szczeblu premiera, tak jak we wszystkich rozwiniętych krajach.
Rozwoju przemysłu?
Tak jak mamy Finnish Technology and tak, Fińska Rada Techniki i Technologii.
Fiński fundusz.
Tak jak mamy w Niemczech, tak jak mamy w Norwegii, tak jak mamy w Wielkiej Brytanii, wszędzie są tego typu ciała, które w jakiś sposób tą politykę właśnie na bieżąco proponują, aktualizują i dopiero jeżeli widzimy, jaka jest ta polityka, jeżeli mamy w ramach tej polityki zamierzone cele, jeżeli mamy instrumenty, jeżeli jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, w jaki sposób ma się wydarzyć to, czego oczekujemy. W Polsce po prostu w tej chwili bardzo trudno sobie jest to wyobrazić, ponieważ jedynym modelem, jaki w tej chwili jest możliwy w Polsce, to jest model wzrostu organicznego.
To znaczy, że firma po prostu z własnych przychodów stopniowo, stopniowo, stopniowo stanie się Applem. Natomiast to jest bardzo rzadki przypadek, dlatego że w większości przypadków, wcześniej czy później, jest potrzebne skokowe finansowanie, że żeby coś zrobić, musimy mieć duży zastrzyk kapitału, którego nie ma w Polsce wziąć.
No tak, ale w systemie bankowym w Polsce jest 1000 miliardów złotych i jakieś kilkadziesiąt miliardów złotych moglibyśmy przeznaczyć na innowacyjność naszej gospodarki.
Nie, oczywiście i na to jest instrument pod tytułem gwarancje kredytowe państwowe, tak, że państwo udziela gwarancji kredytowych, na podstawie których już każda taka firma, która dostanie taką gwarancję, może sobie z banków komercyjnych po prostu wziąć kredyt gwarantowany przez państwo.
Mhm.
Tak?
Mhm.
I wtedy można korzystać w jakimś tam stopniu z systemu bankowego. Tylko ktoś musi podjąć tę decyzję. Oczywiście rząd nie chce podjąć tej decyzji, bo wiąże się to z ryzykiem, tak, to tak jak tutaj niektórzy mówią, że w Polsce PPP, partnerstwo publiczno-prywatne, to jest 4P, a nie 3P, bo jeszcze na końcu jest prokurator, tak?
No ale ostatnio wyszło, że te...
Więc tutaj oczywiście jest to ryzyko. Ja rozumiem, że rząd może mieć problem, natomiast w związku, no właśnie mówię, to powinna zostać powołane ciało, właśnie tak jak mamy Radę Polityki Pieniężnej na przykład, tak?
No dobrze, to w takim razie kto miałby to oceniać? Mhm.
Niech się to nazywa Rada Polityki Innowacyjnej, w którą by weszło kilku światłych ludzi, którzy mają jakieś doświadczenie na tym polu, rozumieją ten ekosystem, czyli powiedzmy no, wizjonerzy, przedsiębiorcy z pewnym doświadczeniem, specjaliści od powiedzmy kilku dziedzin właśnie nauki, ekonomii i tak dalej.
Futuryści jacyś.
Tak, którzy to wizjonerzy, którzy po prostu no, zaproponowaliby na podstawie przede wszystkim dobrej świadomości tego, czym w Polsce dysponujemy, właśnie jakie cele chcemy osiągnąć i zaproponowali zmianę w systemie, który istnieje, wskazując, jakie kierunki chcemy finansować i w jaki sposób. Na przykład wydzielając część środków, które w tej chwili są rozproszone na tysiące projektów realizowanych w sposób kompletnie nieskoordynowany przez wszystkie z tych agencji, wydzielając część środków, może 10%, może 5%, na to, żeby uruchamiać każdego roku po kilka projektów naprawdę bardzo atrakcyjnych, ze względu na to, że mamy już w tej chwili dużą przewagę, a jednocześnie globalnie rokuje to bardzo duży rynek, który mógłby rzeczywiście dać duże szanse na sukces duży ekonomiczny w tym zakresie.
Mhm. I czy jest jakaś partia, która w najbliższych wyborach parlamentarnych przedstawiła takie rozwiązania?
Nie, właśnie ja dlatego uczestniczyłem w tym W tej debacie zorganizowaną przez Lewiatan w poniedziałek, że byli tam zaproszeni przedstawiciele partii politycznych, wszystkich tych ważniejszych i tych, które no, mają ambicje, gdzie właśnie zadane im były pytania, jak oni to widzą. No i oczywiście no, wobec dość jasnych głosów z sali, takich jak ja tutaj mówię, ale była też również pani profesor z Instytutu Nauk Ekonomicznych Polskiej Akademii Nauk i z PARP-u zresztą pani również i w związku z tym no oczywiście wszyscy potwierdzili, że jest konieczność stworzenia polityki horyzontalnej, a nie tylko sektorowej i że coś w rodzaju właśnie tego typu ciała, czy nazwalibyśmy to komitetem sterującym, czy jakkolwiek tam różne nazwy padały, byłoby wielce wskazane. Natomiast żaden z panelistów właśnie z tych partii nie powiedział o tym, że jest jakikolwiek plan stworzenia tego.
I czy to nie wynika z tego, że posłowie w Polsce nie znają się praktycznie na ekonomii?
Znaczy, oczywiście świadomość tego wśród polityków jest bardzo słaba. Natomiast no, wydaje mi się, że ten głos jest dobrze słyszalny, tylko no, jeszcze jest nierozumiany.
Tylko nie, to jest taki mit, który nie wpada, aha, nie wpada w ucho politykom.
Tak. No, trzeba więcej włożyć energii w to, żeby dotarło do polityków, że to, co pisze na przykład pani profesor Weresa z SGH w swojej książce Polityka Innowacyjna, że polityka innowacyjna jest najważniejszym elementem polityki gospodarczej każdego państwa. To zresztą potwierdzają również eksperci, którzy są zapraszani do Polski. Tam na przykład Dziennik Gazeta Prawna zorganizował bardzo fajny taki panel ze specjalistami z Finlandii, którzy powiedzieli, jeżeli chcecie cokolwiek zmienić, to trzeba zacząć od tego, co my zrobiliśmy w latach 50., a mianowicie powołać ciało, które będzie na bieżąco formułowało tą strategię. Myśmy już zaotoczyli kilka jakby kółek tej spirali w Finlandii, mamy duże rozumienie. My jak rozumiemy, jeszcze w ogóle od tego nie zaczęliście, tak? W związku z tym, no właśnie, trzeba politykom to wytłumaczyć, że polityka innowacyjna jest najważniejszą częścią polityki gospodarczej, trzeba ją stworzyć i ktoś to musi zrobić. To się nie stworzy w ten sposób, że, bo były oczywiście takie pomysły, no to zaraz, no to niech się zbiorą przedsiębiorcy albo naukowcy, albo razem i niech coś takiego stworzą. No niestety, to nie jest zajęcie Przy kawie po pracy wieczorem w kawiarni. To niestety musi zrobić...
A ile takich osób powinno być w komitecie, żeby to mogło działać? Bo jak będzie za dużo takich osób, to też
Nie, to trzeba przyjąć oczywiście tutaj praktykę <laughs> oczywiście dobrze znaną przez psychologię. No tutaj wiadomo, że najbardziej efektywne są takie zespoły, które mają powiedzmy no, rzędu 7-8 osób, no tak, maksimum, którzy oczywiście mogą mieć dalej swoje grupy robocze, powiedzmy tematyczne. No i oczywiście tutaj sposób funkcjonowania takiego ciała no, może być tam nieco różny. Natomiast generalnie chodzi o to, jakie ono cele ma spełnić. Tak? Ono ma spełnić takie cele, że ma dać politykom bardzo konkretny przepis na możliwie najbardziej wychodzącą w przód gospodarkę. Po to, żeby politycy mogli powiedzieć, to nie ja to wymyśliłem, to wymyślili eksperci do tego powołani, którzy zresztą wydaje się, że chyba nawet mają rację, prawda? Więc już to oczywiście można w sposób tam troszeczkę pewnie różny organizować. Ja uważam, że można to zrobić po prostu w systemie no, dobrze znanym z teorii zarządzania i cokolwiek by ta rada nie zaproponowała, to będzie to lepsze niż ruchy Brauna, które w tej chwili wykonujemy. Tak? To znaczy oczywiście no, są pewne działania w tym kierunku. Na przykład NCBR przeprowadził taką akcję właśnie, powiedzmy, no, społecznego ustalenia polskich specjalizacji. I 19 kierunków tam pogrupowanych w 5 grup tematycznych.
19, czy to nie jest za dużo?
No, więc właśnie, tak? W związku z tym wszyscy, kto chętni zgłaszali się, tak? Powstało 19 podzielonych na 5.
I jeszcze na poszczególne województwa, tak? Coś takiego?
Nie, to jest, te specjalizacje na województwa to jest jeszcze co innego.
Aha, to jeszcze coś innego.
Natomiast mówię o tym, co NCBR przeprowadził. To jest oczywiście ruch w dobrym kierunku, natomiast no, jakby działania NCBR-u jako agencji wykonawczej Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, no ja oczywiście Bardzo się cieszę, że zostały podjęte, natomiast nadal to jest o dwa szczeble za nisko w stosunku do tego, co jest potrzebne, żeby skoordynować ze sobą Ministerstwo Finansów, Ministerstwo Skarbu, Ministerstwo Gospodarki, Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju i tak dalej. Tak? To jest po prostu cały łańcuch od pomysłu do przemysłu poprzez różne elementy po drodze, które trzeba skoordynować na wyższym szczeblu. Także oczywiście wszystkie organizacje, które tutaj jakoś włączają się w pracę nad tymi strategiami, ja uważam, że ich praca jest bardzo cenna. Natomiast po to, żeby na szczeblu krajowym dawało to efekt, to musi być niestety na szczeblu premiera zapewniona koordynacja resortów.
Czyli struktura horyzontalna.
Tak.
Okej.